Ostatnio kończyliśmy serię anime na Cartoon Network, teraz zamykamy anime na Jetixie, a kolejną serią będzie anime na Hyperze, jak i anime w polskiej telewizji. Lecz zanim zaczniemy Jetix, parę słów od sponsora odcinka. Return of the Saiyans to darmowa gra MMORPG, która przenosi cię do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, gdzie zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty PvP podczas intensywnych potyczek z innymi graczami na wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz ze swoją drużyną tocz epickie walki Open PvP o dominację na Future Earth. Link do rejestracji macie w opisie. Zacznijmy sobie od Pokemonów. Pokemony to jedna z najpopularniejszych serii, która mocno zakorzeniła się w naszej popkulturze na świecie dzięki grom czy anime. Postaram się je opisać w jak największym skrócie. Pokemony mają aż 25 serii i mnóstwo innych filmów pełnometrażowych, ale my skupimy się na pierwszej serii, która powstała na Jetixie. Wszystko się zaczęło od chwili, gdy japoński twórca gier Satoshi Tajiri, lider studia Game Freak, stworzył na popularnych wtedy Game Boyach grę o nazwie Pokémon. Było to w 1996 roku. W momencie, gdy wydawcy zdali sobie sprawę, że wypuścili kurę znoszącą złote jaja, postanowili zrobić inwazję Pokemonów w postaci anime, kolejnych gier, tazosów, kart, słodyczy i wielu, wielu innych. Po wielkim sukcesie pierwszej serii anime z 1997 roku na Jetixie zawitał pierwszy odcinek w 2003. Ta produkcja opowiada o przygodach młodego trenera Pokemonów, Asha Ketchuma, który skończył 10 lat i będzie mógł zostać trenerem. W świecie przedstawionym jest to ważne, gdyż 10 lat to wiek inicjacji i wtedy każdy może odebrać swojego pierwszego Pokemona. Ash był tak podekscytowany, że w tym wielkim dniu zaspał i spóźnił się do laboratorium profesora Oaka, który jest wiodącym specjalistą od Pokemonów w regionie Kanto. Widząc, że Ash nie dostanie Pokemona, no bo wszystkie zostały porozdawane, profesor Oak wręcza mu innego, niestabilnego Pokemona o imieniu Pikachu. Jest on początkowo mega dziki i strasznie niechętny do współpracy z Ashem. No więc właśnie Pikachu odmawia mu współpracy i nie chce wejść do Pokebola. Początkowo Ash i Pikachu mają trudności z komunikacją i wspólnym partnerstwem, ale przez wspólne doświadczenia zaczynają budować więź. Protagonista marzy o zostaniu największym trenerem i zdobyciu tytułu mistrza Pokémon.
Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę...
Aby to osiągnąć, musi zdobyć 8 odznak od liderów gymów w regionie Kanto, które pozwolą mu na udział w lidze Pokémon. W trakcie swojej podróży Ash spotyka Misty, która jest liderką jednego z gymów i specjalizuje się w Pokémonach typu wodnego. Początkowo towarzyszy mu, aby odzyskać rower, który został skradziony i zniszczony przez Asha.
Gdzie mój rower zabierasz?
No to ja tylko na chwilę do sklepu. 15 minut.
Ryszard, ty draniu!
Za 15 minut.
Oddaj rower!
Państwa, Paweł będzie skakał.
O kurwa, rzeczywiście!
Gdyż ten śpieszył się do centrum Pokémon, by uratować Pikachu po ostatniej walce ze stadem innych dzikich Pokémonów. Kolejnym ważnym towarzyszem Asha zostanie Brock, kolejny lider gymu, który specjalizuje się w Pokémonach typu skalnego. Dołącza do niego, gdy jego ojciec po latach wraca, by zaopiekować się swoimi dziećmi. Początkowo Brock pełnił tą rolę, gdyż matka również była nieobecna. Dołącza on do Asha jako doświadczony trener i kucharz, oferując swoją wiedzę i umiejętność podróży. W świecie przedstawionym istnieje wiele regionów, z których każdy ma swoje unikalne cechy, Pokemony, kulturę i strukturę. Wszystkich razem jest ich 9. Kanto, Johto, Hoenn, Unova, Kalos, Alola, Galar i Paldea. Z każdym kolejnym odcinkiem widzimy, jak bohaterowie mierzą się z trudnościami, kształtują swój charakter oraz spotykają coraz to liczniejsze Pokemony. Od najbardziej zwykłych i pospolitych, przez legendarne, aż do tych mitycznych. Humor przedstawiony w serii jak zwykle może podpasować młodszym, jak i starszym. Najpopularniejszymi antagonistami serii jest zespół R, czyli
Co to? Kim oni są?
Nie bój się niczego, drogi chłopcze.
Pozwól nam się przedstawić.
By uchronić świat od dewastacji.
By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji.
Miłości i prawdzie nie przyznać racji.
By gwiazd dosięgnąć, będziemy walczyć.
Jessie!
James.
Zespół R walczy w służbie zła!
Więc poddaj się lub do walki stań.
Zespół R to grupa bliźniaków wraz z gadającym kotem Pokemonem Miałem, którzy starają się uprzykrzyć życie głównym bohaterom i całemu światu. Z pewnością oglądaliście Atomówki, to pewnie kojarzycie gang amebowców, którzy za wszelką cenę chcieli zostać największymi złoczyńcami na świecie, by każdy inny zły o nich słyszał. Zaś sami, zamiast robić poważniejsze przestępstwa, to śmiecili w mieście czy deptali trawniki. Z biegiem fabuły tak można opisać zespół R. Na pierwszych odcinkach można poczuć element grozy, gdy się pojawiają, lecz z każdym kolejnym odcinkiem stają się bardziej znakiem rozpoznawczym serii Pokémon, aniżeli tymi złymi z pomysłem na przejęcie władzy nad światem. Seria ma również wiele nawiązań do gry Pokémon, co jest symbolicznym, puszczonym oczkiem w stronę fanów. Na Jetixie również można zobaczyć różne wprowadzone cenzury, jak usuwanie broni palnej czy innych niebezpiecznych przedmiotów. Czasem oberwało się też sceną przemocy, co jest dziwne, gdyż Pokémony charakteryzują się widowiskową walką czy symboliczną zmianą wyglądu. Bardzo często jest mówione, że Digimony zgapiały od Pokémonów, lecz warto wspomnieć, że Pokémony również nie są bardzo oryginalne. Wiele Pokémonów, które znamy dzisiaj, opiera się na starożytnych folklorach z Chin, Japonii, Grecji, mitologii rzymskiej czy nordyckiej. Wygląd, jak i moce, którymi dysponują Pokémony, są łudząco podobne, a w większości takie same. Nie wiem, czy kontrowersja, ale podepnijmy. O tym, o czym opowiem, kurz już dawno opadł, ale jakiś czas temu zrobiło się bardzo głośno na temat afery Pokémon a grą Palworld. Palworld zostało stworzone przez studio Pocket Pair, gdzie w grze możemy łapać lub wykorzystywać stwory do swoich celów. Cała afera ciągnęła się o to, że stwory w Palworld były łudząco podobne do pierwotnych Pokémonów, o co Nintendo ich o dziwo nie pozwało.
Nintendo bardzo mocno groziło pozwami w stronę Palworlda przez podobieństwo i groziło im na swoich social mediach. Do pozwu pewnie nigdy nie dojdzie, ponieważ stwory nie są czymś, co stworzył Satoshi Tajiri czy samo Nintendo i nie mają do nich pełnych praw. Zastanawiającą praktyką jest to, że Nintendo po sytuacji z Palworldem, wiedząc, że nie może nic zrobić, postanowiło, że tak to nazwę, poprosić Valve o usunięcie wszystkiego, co jest związane z Pokemonami, Mario i Zeldą w Garry's Modzie. Naruto, czyli kolejny klasyk, którego pewnie nie trzeba przedstawiać, ale i tak to zrobię. Anime Naruto opowiada historię tytułowego Naruto Uzumakiego. Młody ninja z marzeniem zostania Hokage, czyli najpotężniejszym przywódcą swojej wioski, w tym wypadku Konohy. Od małego nosi w sobie ducha potężnego, dziewięcioogonowego lisa, co sprawia, że jest odrzucany przez innych mieszkańców czy przez dzieci w swoim wieku. Następnie Naruto w szkole ninja zostaje przydzielony do jednej trzyosobowej grupy, by rosła wokół nich przyjaźń, która z początku nie istnieje. Mają się nauczyć współpracować i wzajemnie wypełniać swoje najsłabsze strony. W skład wchodzi Naruto, Sasuke i Sakura. Sasuke, jeden z ostatnich członków z legendarnego klanu Uchiha. Jest to związane z tragedią i masakrą w jego wiosce. Każdy członek tego klanu, w tym jego rodzice, zostali zamordowani, a on sam chce ich pomścić. Głównym winowajcą tego wszystkiego był jego własny brat Itachi. Sakura to wybuchowa, zakochana po uszy dziewczyna w Sasuke, lecz sama nie radzi sobie z walką, za to dobrze nadrabia to swoją ponadprzeciętną wiedzą na temat jutsu i wiedzą teoretyczną. Wszyscy razem tworzą drużynę siódmą. Jak każda drużyna potrzebuje swojego mentora, a w ich przypadku będzie nim Kakashi Hatake. Tajemniczy mężczyzna, który ciągle ma zasłoniętą całą twarz i jedno oko. Jest znany z inteligencji, strategii oraz zdolności walk. Jego przeszłość jest naznaczona traumą, w tym stratą bliskich, co kształtuje jego charakter i podejście do uczniów. Kakashi jest również znany z luźnego podejścia i poczucia humoru, co czyni go charyzmatycznym nauczycielem. Z biegiem czasu poznajemy również wiele innych bohaterów, którzy stają się pomagierami i przyjaciółmi Naruto. Klasyczny element moich odcinków, a więc kontrowersje. Kontrowersji odnośnie Naruto nie brakuje, więc skupię się na jednej z większych, czyli cenzurze. Long story short. Jetix w Europie zaczął nakładać cenzurę na wszystkie odcinki Naruto, które między innymi trafiały do Polski, a polski dział zaczął nakładać bardzo surową cenzurę. Cenzura zbyt mocno ingerowała w finalny odbiór anime, gdzie końcowo było strasznie dużo niedociągnięć i dziur fabularnych. Przytoczę parę z nich, jak cenzura była używana, lecz będą to przykłady zarówno Jetixowe, jak i te z zagranicznego Cartoon Network, żeby uzmysłowić bardziej, co mam na myśli. Pierwszym lepszym przykładem niech będzie to, że 18. odcinek Naruto w Japonii trwa klasycznie 24 minuty, a polski tyle co numer odcinka, a dokładnie 18:38. W Polsce w większości odcinków zostało usuniętych wiele scen z krwią, sceny walki i tym podobne. W rzeczywistości Jetix usunął naprawdę wiele. Jedyne, co się zgadza, to intro, outro i muzyka.
Nazwy broni, takie jak shuriken, są pomijane, a same bronie zazwyczaj nie mają kontaktu z przeciwnikiem. Słowa jak zabić, morderstwo czy śmierć są wycinane albo pomijane. Nie zmienia to faktu, że śmierć danej postaci nadal występuje, tak nie jest ona pokazana. Cartoon Network usunął podpalonego papierosa Asumy, by nie był zapalony, tak Jetix całkowicie usunął tytoń. Przez to twarz Asumy w całości nie jest widoczna, ponieważ robią zbliżenie na oczy i nos. Kadry są przybliżone, by tylko zasłonić niektóre rzeczy, które im nie pasowały. Twarz trzeciego Hokage też była zasłonięta, by tylko zakryć jego fajkę. Samo to, że na Jetixie nigdy nie jest pokazane, że ktoś zostanie uderzony poprzez usuwanie jednej lub dwóch sekund czy kompletnego zatrzymania kadru. Digimony Digital Monsters. Wiele ludzi nazywa to klonem Pokemonów, mimo to anime ma bardzo wiele fanów na całym świecie. Warto wspomnieć, że na przestrzeni lat powstało aż 9 głównych serii Digimon, a także liczne filmy pełnometrażowe, z których każdy wprowadzał nowych bohaterów i nowe historie. Jednak dziś skupimy się na tej, od której wszystko się zaczęło, na pierwszej serii z 99. Digimony to anime, które koncentruje się na przygodach dzieci, znanych jako wybrani Digi-wyznawcy. Są to osoby, które ratują świat cyfrowy i rzeczywisty w towarzystwie swoich cyfrowych przyjaciół Digimonów. Przeżywają fantastyczne przygody w wirtualnym świecie. Bohaterowie są często wyposażeni w specjalne urządzenia. Główne postacie tej serii to Taichi Yagami, Sora Takenouchi, Yamato Ishida, Koshiro Izumi, Mimi Tachikawa, Takeru Takahashi i najstarszy z nich Joe Kido. Każdy z nich ma unikalną osobowość i relację ze swoim Digimonem, co dodaje głębi całej historii. W pierwszym odcinku dowiadujemy się, że wszyscy bohaterowie pochodzą z różnych klas, co sprawia, że ich interakcje są interesujące. Historia rozpoczyna się w momencie, gdy siedmioro dzieci przebywa na letnim obozie. Niespodziewanie ich świat zmienia się, gdy nagle zostają uwięzieni w burzy śnieżnej, a następnie porwani przez olbrzymią falę. W niewyjaśnionych okolicznościach zostają przeniesieni do innego wymiaru, cyfrowego świata, gdzie każdy z nich spotyka swojego Digimona. Bez jedzenia i wody w obcym dla nich świecie, gdzie jest mnóstwo innych złych Digimonów, starają się przeżyć. Fabuła koncentruje się na odkrywaniu tajemnic cyfrowego świata, rozwijaniu więzi między postaciami i ich Digimonami, które mogą ewoluować w bardziej potężne formy, co pozwala im stawić czoła różnym wyzwaniom, oraz na pokonywaniu przeszkód, aby uratować oba światy. Digimony to seria, która łączy w sobie elementy przyjaźni, odwagi i walki przeciwko złym siłom. Każdy z bohaterów posiada swój jakby herb symbolizujący kluczową cechę, taką jak odwaga, przyjaźń czy nadzieja. To właśnie te wartości pomagają im w trudnych chwilach i umożliwiają Digimonom ewolucję w silniejsze formy, co jest kluczowe w ich walce o ocalenie obu światów. Odcinki są bardzo ciekawie prowadzone i z każdym kolejnym można się zżyć z danym bohaterem i jego Digimonem. Cała fabuła rozwija się zgrabnie. Początkowe odcinki wprowadzają nas w świat bohaterów. Pełne są żartów i sytuacji, które pozwalają nam lepiej poznać każdą postać i jej stworka. Z czasem jednak ton serii staje się poważniejszy, a nawet mroczny, gdy bohaterowie stają w obliczu prawdziwego zagrożenia. Raczej na nudę nikt nie będzie narzekać, ponieważ sporo się dzieje.
Anime łączy w sobie elementy akcji, przygód i emocjonalnych chwil, a jego popularność wynika z atrakcyjnych postaci. Warto wspomnieć, że z każdym kolejnym odcinkiem nie tylko Digimony ewoluują, ale także ich właściciele. Krótki segment Digimony kontra Pokemony. Seria ta zaczęła się jako zabawki wirtualnych zwierzaków znanych jako Tamagotchi, ale szybko rozwinęła się w pełnoprawne anime, które zdobyło ogromną popularność na całym świecie. Choć wiele osób porównuje Digimony do Pokemonów, warto podkreślić, że te dwie serie mają kilka istotnych różnic. Podczas gdy Pokemony skupiają się na łapaniu, trenowaniu i walce stworków, Digimony koncentrują się na głębszej fabule, rozwoju postaci i relacjach między bohaterami a ich Digimonami. W Digimonach stwory mogą ewoluować do bardziej potężnych form w zależności od emocji i więzi z ich ludzkimi partnerami. Dodaje to serii dodatkową warstwę emocjonalną i dramatyczną. W Pokemonach również występuje więź pomiędzy nimi a ich właścicielami. Różnica jest taka, że ewolucja u nich jest nieodwracalna. Myślę, że Pokemony są leciutko bardziej skierowane do młodszych odbiorców. Digimony mają tendencję do kierowania się w stronę nieco starszej publiczności z bardziej złożonymi fabułami i poważniejszymi tematami, co może się wydawać dość ironiczne, bo powstały parę lat później niż Pokemony. Medabots. Świat Medabotów to miejsce, w którym roboty zwane Medabotami są nieodłącznym elementem życia codziennego. Te maszyny często pełnią rolę pomocników, obrońców, a czasem nawet narzędzi do walki, zarówno w dobrych, jak i tych złych celach. Kluczowym elementem każdego Medabota jest specjalny medalion, który pełni rolę procesora i mózgu robota. Każdy taki medalion jest unikalny, ma własny charakter i umiejętności, co czyni każdą maszynę wyjątkową. W pierwszych sekundach dowiadujemy się, że nieznana grupa złodziei ukradła jeden z potężniejszych medalionów, czyli medalion chrząszcza, który następnie gubią i wpada on do rzeki. W centrum wydarzeń znajduje się młody chłopak o imieniu Ikki, który marzy o posiadaniu własnego medabota. Na jego nieszczęście medaboty są bardzo drogie, a jego rodzina nie może sobie na niego pozwolić. Mimo to protagonista nie traci nadziei. W szkole jest często wyśmiewany przez rówieśników za to, że nie posiada robota, ale jego fascynacja tymi maszynami tylko rośnie. W międzyczasie Ikki zdobywa niezwykłą wiedzę na temat medabotów, śledząc każdą walkę i ucząc się na ich temat. Jedną z kluczowych postaci w tej historii będzie Erika Amazake, energiczna i odważna młoda dziennikarka szkolnej gazety. Wspiera ona głównego bohatera w jego przygodach. Erika, choć czasem lekkomyślna, zawsze stawia na pierwszym miejscu sprawiedliwość i prawdę, co czyni ją idealnym partnerem dla Ikkiego. Anime rozpoczyna się, gdy dwóch uczniów przeprowadza robitwę. Robitwa to unikalna nazwa do pojedynku dwóch botów. Sędzia nadzoruje to do czasu, dopóki jeden z medabotów nie padnie. Coś na zasadzie walki Pokemonów, gdzie przeprowadza się ją o honor, albo do momentu, gdy przegrana oddaje Pokemona. Tak tutaj w większości przypadków ceną jest dowolna część Medabota wybrana przez wygranego. Te części mogą być następnie używane do ulepszania własnego Medabota, co pozwala na modyfikowanie jego umiejętności bojowych i wyglądu. Z każdą kolejną odbytą bitwą, której Ikki jest świadkiem, jego chęć zdobycia Medabota wzrasta coraz bardziej, do momentu aż decyduje się go kupić. Lecz niestety nie stać go na żaden inny model poza jednym, bardzo starym Medabotem. Początkowo chłopak wyśmiał sprzedawcę, że w Wciska mu antyk, ale ostatecznie go kupił. Gdy jego przyjaciółka wpada w kłopoty, przez zgraję opryszków chce ją uratować. Bot okazuje się być niezwykle silny, ale jest nieco krnąbrny i buntowniczy. Tak pojawia się kolejny bohater serii, którego nazwał Metabee. Na początku fabuła jest lekka i humorystyczna oraz pełna zabawnych momentów. Początkowo relacje pomiędzy Ikkim i Metabee są kiepskie, ale z czasem się to poprawia. Potem ton historii zmienia się na poważniejszy, gdzie spotykamy głównego antagonistę, czyli doktora Aki. To genialny, kontrowersyjny wynalazca, który jest odpowiedzialny za stworzenie wielu potężnych medabotów. Jego celem jest stworzenie najpotężniejszego medabota, dzięki któremu zdobędzie władzę i kontrolę nad światem robotów. Anime, jak widać, ma bardzo starą, ale klimatyczną kreskę. Widać, że ktoś włożył w to wiele serca, by jak na tamte czasy wyglądało to dobrze. Medaboty miały dwa sezony, które łącznie liczyły 91 odcinków. W Japonii seria cieszyła się umiarkowanym zainteresowaniem, co skłoniło wydawcę do wprowadzenia jej na rynek amerykański. Tam odniosła już większy sukces. Co ciekawe, w Polsce Medaboty zdobyły wyjątkowo dużą popularność w porównaniu do innych krajów europejskich, ale dość szybko zostały zapomniane. W Japonii największym powodzeniem cieszyły się gry sygnowane marką Medabotów. Obecnie popularność i zainteresowanie serią drastycznie spadły. Franczyza zajmuje się głównie produkcją nowych zabawek oraz prowadzeniem mobilnej gry Medarot S Unlimited Nova. Czasami pojawiają się remastery i spin-offy, ale są one wydawane wyłącznie w Japonii. Samo anime nie spotkało się z większymi kontrowersjami. Najbardziej można by się przyczepić do zmian i cenzury wprowadzonych podczas lokalizacji, tematyki przemocy czy porównań do Pokemonów i Digimonów. Jednak te kwestie są raczej marginalne. W Polsce cenzura była minimalna, zwłaszcza w porównaniu do Naruto. Mega Man NT Warrior. Podobnie jak w Medabotach, świat Megamana jest osadzony w przyszłości, gdzie zaawansowane technologie komputerowe są integralną częścią życia codziennego. W tym świecie ludzie korzystają z urządzeń zwanych PET. Jest to skrót od Personal Terminal. Umożliwiają one łączenie się z cyfrowym światem i zarządzanie swoimi wirtualnymi towarzyszami znanymi jako NetNavi. NetNavi to cyfrowe programy, które pomagają swoim właścicielom w nawigacji po sieci, walce z wirusami, a czasem nawet rywalizacji z innymi NetNavi. Każdy z nich ma unikalne umiejętności i osobowość, co sprawia, że relacje między użytkownikami a ich NetNavi są kluczowym elementem historii. W pierwszych minutach dowiadujemy się, że potężny wirus komputerowy znany jako Life Virus został stworzony przez tajemniczą organizację, która jest nazwana WWW World Tree. Ich celem jest wykorzystanie tego wirusa do przejęcia kontroli nad globalną siecią, co może doprowadzić do chaosu na całym świecie. W centrum wydarzeń znajduje się młody chłopak o imieniu Lan Hikari, który podobnie jak wielu innych posiada swojego NetNavi. Lan jest energiczny, pełen życia, ale też trochę niezdyscyplinowany. Jego NetNavi, Megaman.exe, jest silnym i lojalnym towarzyszem, gotowym stanąć do walki, by chronić sieć i świat przed zagrożeniami. Lan, choć z początku nie zdaje sobie sprawy z powagi sytuacji, szybko zostaje wciągnięty w walkę z WWW, kiedy jego przyjaciele zaczynają być atakowani przez złośliwe wirusy. Jego ojciec, dr Yuichiro Hikari, jest czołowym naukowcem pracującym nad technologiami PET i NetNavi, co tylko dodatkowo podkreśla znaczenie roli, jaką Lan musi odegrać w tej walce.
Seria rozpoczyna się od rywalizacji w Net Battles, pojedynkach, w których Net Navi walczą ze sobą w cyberprzestrzeni. Net Battles są popularnym sportem, w którym młodzi operatorzy tacy jak Lan mogą sprawdzić swoje umiejętności. Te walki są nie tylko o honor, często stawką są cenne programy lub specjalne umiejętności, które mogą wzmocnić ich Net Navi. Lan i Megaman szybko stają się jednymi z czołowych uczestników tych walk, co przyciąga uwagę zarówno przyjaciół, jak i wrogów. W trakcie kolejnych bitew protagonista odkrywa, że Megaman posiada unikalną zdolność, a mianowicie może synchronizować się z Lanem na poziomie fizycznym i psychicznym, co daje im ogromną przewagę w walce. Z czasem relacja między Lanem a Megamanem staje się coraz głębsza. Choć początkowo Lan traktował swojego Netnavi bardziej jako narzędzie, z czasem zaczyna go postrzegać jako prawdziwego przyjaciela i partnera w walce. Ta relacja jest kluczowa dla fabuły, szczególnie gdy Lan dowiaduje się, że Megaman jest w rzeczywistości cyfrową repliką jego zmarłego brata. Na początku fabuła jest lekka i humorystyczna, z momentami jak próby Lana wygrywania Net Battles. Fabuła z początku lekka i humorystyczna, z momentami jak próby Lana wygrywania Net Battles przeciwko swoim szkolnym rywalom, czy sceny, w których jego przyjaciółka Mile wpada w kłopoty, a Megaman musi ratować sytuację. Jednak w miarę postępu historii ton staje się coraz bardziej poważny. Zła organizacja staje się coraz bardziej zdeterminowana, by zdobyć kontrolę nad światem, a Lan i Megaman muszą stawić czoła coraz silniejszym wrogom. W końcu poznajemy głównego antagonistę serii, Dr. Wily. Ten genialny, ale szalony naukowiec jest mózgiem stojącym za organizacją. Jego celem jest zemsta na świecie, który odrzucił jego wizję i wynalazki. Antagonista chce wykorzystać Life Virus do zniszczenia globalnej sieci i zbudowania nowego świata na własnych zasadach. Jego plany stają się coraz bardziej przerażające, a główne postacie muszą połączyć siły z innymi bohaterami, takimi jak Protoman.exe i Roll.exe, aby go powstrzymać. Największym sukcesem kreskówka okazała się w Japonii i w Ameryce. W Polsce, choć również była, nie zyskała takiego rozgłosu i ciepłego przyjęcia, zarówno w kontekście gier, jak i serialu. Raczej nie trzeba wspominać, że pomysł na anime powstał z sukcesu gry Mega Man stworzonej przez Capcom na NES-a. W Polsce na kanale Jetix wyemitowano łącznie 102 odcinki, obejmujące cały pierwszy sezon oraz część drugiego. Z powodu różnych decyzji dotyczących ramówki i zmian w programie, nie wszystkie odcinki z późniejszych sezonów zostały pokazane w Polsce, a łączna ilość odcinków to 209. Seria miała trudności z utrzymaniem stałego harmonogramu emisji w Stanach Zjednoczonych. Często zmieniała godziny emisji lub dni tygodnia, co wpływało na jej dostępność i popularność. Choć polski dubbing jak na swoje standardy jest lekko powyżej przeciętnego, tak dubbing angielski, który został stworzony na potrzeby wersji międzynarodowej, spotkał się z mieszanym przyjęciem. Krytyka dotyczyła zarówno jakości tłumaczenia, jak i wykonania aktorów głosowych. Niektórzy fani preferowali oryginalną wersję japońską, uważając, że angielska wersja nie oddaje w pełni charakteru i emocji postaci.
Teraz coś dużo bardziej luźniejszego, ze sporą dozą humoru. Jedni tego anime nienawidzą przez wygląd, a inni uwielbiają przez trafny humor.
Nie masz rodziców? Czego chcesz?
Buzi na dzień dobry.
Odczep się! Jesteś za młody!
Nie przeszkadzało ci to wczoraj w nocy.
Shin-chan to japoński serial anime, który jest podzielony na 6-minutowe odcinki, a manga jest autorstwa Yoshihito Usuiego. Choć 6-minutowe odcinki to za dużo powiedziane, ponieważ odcinki trwają około 20 minut, ale zostały podzielone na 4 oddzielne 6-minutowe segmenty. Głównym bohaterem jest pięcioletni chłopiec o imieniu Shinnosuke Shinohara, który mieszka w mieście Kasukabe wraz z rodziną. Seria jest komedią, która w dużej mierze opiera się na codziennym życiu i problemach małego chłopca, jego rodziny i przyjaciół. Shin-chan to wyjątkowo niesforne dziecko, które uwielbia sprawiać problemy i wpędzać dorosłych w kłopotliwe sytuacje. Jego zachowanie jest często nieodpowiednie dla dziecka w jego wieku. Mówi bezpośrednio to, co myśli, co często prowadzi do zabawnego i nieoczekiwanego obrotu sprawy. Shin ma także specyficzne upodobania, takie jak oglądanie seriali o superbohaterach, rysowanie pikantnych obrazków oraz wykonywanie dziwnych tańców. Seria porusza wiele tematów z życia codziennego, takich jak relacje rodzinne, szkolne przygody, a także różne absurdy i komiczne sytuacje, które wynikają z zachowania małego Shinchana. Mimo że seria jest na pierwszy rzut oka skierowana do dzieci, to jej humor często odnosi się do tematów, które mogą być lepiej rozumiane przez dorosłych. Jak mówiłem na początku, jedni mogą kochać i dobrze wspominać to anime przez żarty, które na dzisiejsze standardy nie miałyby miejsca. Shin-chan był najbardziej popularny w Japonii, gdzie seria zyskała status kultowy. Manga i anime są tam niezwykle dobrze znane, a Shin-chan stał się ikoną popkultury. Tam też seria cieszy się ogromną popularnością od lat 90. i nadal jest kontynuowana. Natomiast w Polsce miał sporą grupę fanów, zwłaszcza kiedy był emitowany na Jetixie. Swoją popularność na pewno zyskuje prawdziwymi historiami z życia codziennego i często mocnym, ofensywnym humorem. Shin-chan zawiera subtelnie humorystyczną krytykę społeczną na różne tematy, takie jak rodzicielstwo, edukacja czy oczekiwania społeczeństwa. Nie zdziwię nikogo faktem, że poza cenzurami nałożonymi to Shin-chan oberwał przez swój cięty humor. Chłopak jest często bezpośredni i czasem obsceniczny. Pięcioletni chłopak przejawia duże zainteresowanie starszymi kobietami czy żartuje ze swojego ciała, zdejmując spodnie, do tego rzucając żartem z podtekstem seksualnym. Podobno serial przeszedł mocną cenzurę słowną, zanim został puszczony w Stanach. Anime było krytykowane przez niektórych rodziców i pedagogów za brak wartości edukacyjnych oraz za promowanie nieodpowiednich wzorców. Często jest nieposłuszny, przekracza granice i kpi z dorosłych. Mógł być postrzegany jako negatywny przykład dla dzieci. Wychowując się na Shin-chanie, wyrosłem na seksistę, ale mam też wady.
Koreańskie honorowe miejsce. Możecie teraz zapakować walizki i oddalimy się trochę od Japonii, a dokładnie w stronę Korei. Pucca to koreańska seria animowana, która zyskała międzynarodową popularność dzięki swojej unikalnej estetyce, humorowi i urokowi postaci. Jej pierwszy odcinek zadebiutował w 2006 roku. Emitowana była na wielu kanałach na całym świecie, w tym na Jetixie, gdzie zyskała dużą popularność. Akcja Pukki rozgrywa się w wiosce o nazwie Suga Village, która jest mieszanką tradycyjnych elementów azjatyckiej kultury z nowoczesnymi, zabawnymi wątkami. Główna tytułowa bohaterka Pucca jest energiczną i pełną pasji jedenastolatką, która pracuje w restauracji prowadzonej przez jej trzech wujków. Jest pełną energii, uroczą dziewczynką, która zawsze nosi charakterystyczne czerwone ubranie i ma czarne włosy zebrane w dwa koki. Jej największym marzeniem jest zdobycie serca Garu, młodego ninży, w którym jest bezgranicznie zakochana. Pucca jest niezwykle silna fizycznie i potrafi pokonać każdego przeciwnika, kto stanie jej do miłości z Garu. Dokładnie tak jak w przypadku Naruto, gdzie Hinata bardzo często mu współczuła i podkochiwała, z taką różnicą, że Pucca jest bardzo energiczna i pewna siebie. Garu to cichy, spokojny i niezwykle utalentowany młody ninja, który poświęca większość swojego czasu na doskonalenie swoich umiejętności. Jest on obiektem uczuć Pukki, choć sam jest bardziej zainteresowany treningiem niż romansami. Mimo to często kończy uciekaniem przed Pukką, co prowadzi do wielu zabawnych sytuacji. Są jeszcze przyjaciele głównych bohaterów. Ching jest lojalną przyjaciółką Pukki, która również praktykuje sztuki walki, a Abio to zuchwały chłopak, który często próbuje naśladować swojego idola, Bruce'a Lee, rozrywając swoją koszulę na znak męskości. Pucca charakteryzuje się wyjątkowym stylem wizualnym, który łączy elementy kawaii z kreskówkową, dynamiczną animacją. Postacie są przedstawione w bardzo prosty, ale wyrazisty sposób, z dużymi głowami i małymi ciałami, co nadaje serii wyjątkowy urok. Humor w Pucca jest silnie oparty na slapsticku, czyli fizycznych gagach, przesadnych reakcjach i sytuacyjnych dowcipach. Mimo że seria jest praktycznie pozbawiona dialogów, potrafi przekazać wiele emocji i komicznych sytuacji za pomocą gestów, dźwięków i wyrazistych animacji. Sceny pościgów między Pukką a Garu są jednymi z najczęściej powtarzających się motywów. Zawsze prowadzą do zabawnych sytuacji, co jest bardzo urocze, gdy się to ogląda. Osobiście bardziej mi pasuje słowo urocze, jak patrzymy na Pukkę, która się mocno stara o serce Garu, jest to na swój sposób rozbrajające. Bardzo sympatyczna i luźniutka animacja. Nie można zaprzeczyć, że jest tam wiele nawiązań do koreańskiego ubioru czy kuchni. Postacie jak Pucca często noszą ubrania, które są stylizowane na tradycyjne koreańskie hanbok. Choć sama Pucca nie nosi hanboku, to jej czerwona sukienka ma pewne elementy, które mogą przypominać koreański strój. Styl rysunków i motywów, takich jak ozdoby, przypomina koreańskie motywy artystyczne i dekoracyjne. Relacje Pukki z jej wujkami mogą odzwierciedlać koreańskie wartości rodzinne, które kładą duży nacisk na szacunek wobec starszych i bliskich. Estetyka wioski Suga, w tym styl rysunków i dekoracji, może zawierać subtelne nawiązania do koreańskich motywów artystycznych i folklorystycznych. Owa wioska posiada również piękną architekturę, która przypomina tradycyjne koreańskie domy, tak zwane hanok czy songkyon, zwane jako kamienny lew stróż. Serial składał się z dwóch sezonów, jednak zakończył swoją emisję w 2010. Dziękuję i do następnego.